Do biedronki przyszedł żółk, w okieneczko, puk, puk, puk. Panieneczka widzi żółka, czego pan tu u mnie szuka. Skoczył żółk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada. Stań Biedronko, wyjdź Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, ja jestem piegowata, a pan nie powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest z so